Fala ciepła po 13 kwietnia w Polsce? No, też bym chciał, ale niekoniecznie, moi drodzy, niekoniecznie. Natomiast warto przyjrzeć się wyliczeniom modelu ECMWF, który właśnie to ocieplenie pokazuje. Według tego scenariusza nad Polską zacząłby dominować wyż, który za sprawą swojej bardzo słabej cyrkulacji powodowałby powolne, ale jednak nagrzewanie znów dolnych warstw troposfery, dzięki czemu temperatury w dzień w szczególności zaczęłyby wzrastać, szczególnie w Polsce zachodniej, centralnej do 21, 22, może 23 stopni Celsjusza. No, w nocy te temperatury byłyby jeszcze niższe, ale mielibyśmy naprawdę bardzo przyjemny powiew ciepła. Niestety ten scenariusz nie jest aż tak prawdopodobny, jakbyśmy chcieli, z racji tego, że porównując go z modelem GFS widzimy zupełną różnicę, zupełną opozycję do tego, co tam, no bo w modelu GFS to ciepłe powietrze jest wypchnięte nad Bałkany i tylko nad Bałkanami się znajduje. Nad Polską byłoby zdecydowanie chłodniejsze powietrze, ale trzymajmy kciuki, że jednak te wyższe temperatury będą szybciej niż później. Po więcej informacji, żeby być na bieżąco, zapraszam na nasz kanał na YouTubie.